Ups. Coś tu jest za dużo, czegoś jest za mało. Za <laughs> dużo cycków, a za mało koszuli. Ach. I zawiecha. Cześć! Słuchajcie, dziś film na temat dość kontrowersyjnego produktu, jak widzicie w tytule. Ja podchodzę do tego bardzo lightowo i nie bierzcie sobie mojej recenzji jakoś tak do serca, że ja bym, mam być wyrocznią, <laughs> jeśli chodzi o ten produkt. Ja to kupiłam zupełnie przypadkowo, sugerując się opinią na, na paru blogach. No i o czym będzie dziś? Dziś będzie o hialuronowym wypełniaczu do ust. Tutaj mam opakowanie, które aktualnie używam. Tutaj mam ak-, e, opakowanie, które sobie dokupiłam. Skoro sobie dokupiłam, to znaczy, że jestem z tego bardzo <laughs> zadowolona i o tym będę dzisiaj mówić. Jest to produkt, ja Wam przeczytam, co tutaj jest napisane. Tutaj na opakowaniu, jak widzicie, jest przerażająca strzykawka, gdzie jak usłyszałam od pewnych osób, że myślały, że tutaj w środku jest strzykawka, żebyśmy sami sobie wstrzykiwali coś w usta, to, to ogarnęło mnie coś takiego jak what the fuck, serio ludzie? Myślicie, że coś takiego sprzedawaliby w drogerii Natura czy Rossmann? Błagam Was. Oczywiście o, wujek Google i tak dalej. Od razu sobie zobaczyłam, co to jest. Mamy tutaj napisane klinicznie potwierdzony wypełniacz ust, nieinwazyjna metoda powiększania ust. No oczywiście chyba każdy ze zdrowym rozsądkiem zdaje sobie z tego sprawę, że to nie jest produkt, który nam trwale wypełni usta i będą od razu większe, tak jak tutaj choćby na opakowaniu. Ale co mamy tu napisane? Powiększenie ust kwasem hialuronowym jest obecnie wręcz rutynowym zabiegiem stosowanym przez kobiety. Nic dziwnego, skoro pełne i kształtne usta dodają seksapilu i skutecznie odmładzają. Najważniejsze jednak jest to, że efekt zmysłowych ust możemy osiągnąć szybko i w nieinwazyjny sposób. Sposób użycia. Kilkukrotnie w ciągu dnia nakładaj preparat na skórę ust. Po wchłonięciu możesz użyć ulubionej pomadki lub błyszczyka. Dla pogłębienia efektu używać wieczorem przed snem. Po kilku minutach od pierwszego użycia usta będą wypełnione i jędrne, nabierają kolorytu, a zmarszczki wokół nich zmniejszają się. Po dwudziestu ośmiu dniach stosowania usta stają się powiększone i wypełnione, a zmarszczki wokół nich znikają. Ja wrzucę Wam też pod filmem skład tego. Nie ma tutaj nic groźnego, bo jak widzę czasami na Facebooku, jak ludzie piszą, Boże, możecie sobie usi-, osiągnąć taki efekt za pomocą błyszczyka jakiegoś tam szczypiącego, mrowiącego w, w usta. Niektórzy piszą, że to rzeczywiście szczypie w usta. Ja nie czuję absolutnie nic.
Jeżeli chcecie zobaczyć, jaki ja miałam efekt po użyciu po raz pierwszy tego produktu, to wejdźcie do mnie na Instagram i tam jest czarno-biała fota, bo na czarno-białej fotce najlepiej widać to. Ja byłam trochę w szoku i pamiętam, że ja zaczęłam to na masę używać raz, posmarowałam, to się wchłonęło, mówię, a dowalę sobie jeszcze raz i się wchłonęło. Później tak siedziałam, siedziałam i pomalowałam sobie usta, żeby zobaczyć, jak wyglądają pomalowane, bo wtedy najlepiej będę widziała, czy rzeczywiście one się trochę powiększyły, czy nie. I przyszedł wujek do nas i mówi: Ilona, co ci się stało na twarzy, jakieś takie usta wielkie masz. Ja mówię, uuu, yeah, to nie tylko ja widzę jednak ten efekt i to nie jest tylko e, tak jakby moja wyobraźnia nie płata mi figli. Ja już zużyłam tutaj bardzo dużo, tu zostało naprawdę niewiele produktu i teraz jak ja czuję, że to działa, bo to ewidentnie na mnie działa. Weszłam na bloga, jak to mówię, jak to działa i mówię o blogu. Najpierw powiem jeszcze to, że weszłam na bloga właśnie jednej z dziewczyn, która napisała niewiarygodny efekt, coś takiego, coś takiego. Sama nie przetestowała tego, ale wysłała jakiejś dziewczynie czytelniczce, o ile dobrze pamiętam, żeby przetestowała, po czym ta dziewczyna wysłała jej zdjęcia przed i po. No i zrobiłam tak. Damn. Muszę to mieć. Na drugi dzień pobiegłam i to oczywiście kupiłam. Ja nie obrysowywałam ust dzisiaj jakoś y, specjalnie, bo też nie jestem zbyt wielką fanką tego, żeby usta tak na chama po prostu powiększać. I teraz powiem Wam, jak to y, odczuwam, że to działa. Moim zdaniem nie zadziała to na bardzo wąskie usta, które nie mają tutaj tej powierzchni takiej, powierzchni do działania. To wchodzi w usta, wchłania się y, absolutnie szybko i to powoduje, że tak jak krem przeciwzmarszczkowy te zmarszczki od środka nam jakby wypycha, tak ten produkt włazi w nasze usta i wypełnia tak jakby pustą przestrzeń, <laughs> którą mamy w ustach, bo gdzieś tam wiadomo też z wiekiem usta się no zmniejszają. I co jeszcze? Te wszystkie tutaj zmarszczki i kontur ust, który mamy, ja smaruję sobie to naprawdę wieczorem bardzo intensywnie i w dużej ilości też tak dookoła ust. Przez to tutaj cała ta skóra staje się taka uniesiona i napięta. To jest coś takiego jakby krem przeciwzmarszczkowy do ust. Ja stosowałam, stosowałam, moja kuzynka kiedyś miała też jakiś taki błyszczyk czy pomadkę, coś w takim stylu. Żadnego szczypania nie czułam, nadal ja nie czuję żadnego szczypania, ale ten efekt takich ust pełniejszych jest. Yy, I także widać to szczególnie, kiedy się uśmiecham, że ta warga mi po prostu nie znika, ale co jest bardzo ważne, ważna jest systematyczność, bo jeżeli przestaniemy tego używać, to ten efekt zniknie nam po jednym dniu. Ja kilka razy dziennie się dosmarowuję tym, dlatego też tak szybko to zużyłam. I co jeszcze mogę powiedzieć? Usta mam po tym genialnie nawilżone. Wieczorem nakładam to, tak jak powiedziałam, dość, w du- dość dużej ilości. I jak się to wchłonie, to nakładam jeszcze dużo wazeliny na usta, bo ja zawsze wazeliny stosuję. No i rano budzę się i usta mam takie <laughs> Takie jakby napuchnięte. I zanikają te takie naturalne, nie wiem, czy to będzie widać, patrzę lusterko, zanikają nam na ustach te takie naturalne jakby zmarszczki. Ja jestem ciekawa, co Malibu powie na temat tego produktu i czy u niej też się sprawdzi, czy będzie widziała, bo wiem, że ona po moim opisie, wcześniej prywatnie sobie rozmawiałyśmy, wiem, że ona też to kupiła i jestem ciekawa, czy już zaczęła używać. Kochana, jeśli mnie oglądasz, to daj znać, czy u Ciebie się też to cudo sprawdza. I teraz błagam Was w komentarzach, nie piszcie mi, o Boże, co Ty pieprzysz, to tylko Ci się wydaje, tylko Ci się wydaje. Nie, nie tylko mi się nie wydaje, bo nie tylko ja to zauważyłam. Także coś w tym jest. Nie zamierzam na razie przestawać tego używać, bo bardzo mi się podoba to, co widzę. I to jest też tak, że przez jeden dzień chyba cały wcale tego nie użyłam, ani rano, ani w południe, ani wieczorem. I kolejnego dnia, gdy nałożyłam, to moje usta pochłonęły tego bardzo dużą ilość. Aż się zdziwiłam, że tak bardzo dużo zjadły. No i po pomalowaniu usta wyglądają świetnie, matowa pomadka wygląda ekstra, usta się nie przesuszają. Velvet Matte Lipstick z, yy, z Golden Rose czy Crayon. Crayon jest i tak taka jedwabista, ale wygląda świetnie. Dlatego ja muszę Wam powiedzieć, że ja jestem, <laughs> jeśli chodzi o ten produkt, bardzo na tak. Jeżeli u Was się nie sprawdza, to jest mi strasznie przykro z tego powodu, ale ja na razie nie zamierzam tego przestawać używać. Istnieje druga, różowa wersja tego produktu i myślę, że jak zużyję ten i zacznę ten, to kupię sobie różowy. Różowy ma niby podobny skład, ale nie wchłania się zupełnie z ust, tylko pozostawia taki błysk i nawilżenie. I myślę, że spróbuję i zostawię, tak jak błyszczyk. I zobaczę, czy, czy będzie to lepsze, czy będzie to zupełnie to samo. Jaką my tu mamy gramaturę? Jest tu dwanaście mililitrów produktu, produkowany przez Tenex kropka p l, a nazywa się DermoFuture Precision. Naprawdę, dajcie znać, czy to macie, czy miałyście, czy Wam się to sprawdza, czy Wam się nie sprawdza. Ja na razie nie przestanę tego używać i jestem zachwycona. Nie powinnam tak mówić, bo mi się to kojarzy z pewną vlogerką, ale jestem zachwycona tym. Nie sądziłam, że rzeczywiście może istnieć na rynku jakiś produkt, który spowoduje coś takiego. Oczywiście te usta przecież nie będą wielkie, nadymane, jakbym ostrzyknęła się nie wiadomo jak, ale są po prostu pełniejsze, jędrniejsze i takie bardziej mięsiste. Czuję, że mam na tej twarzy coś więcej i jak się uśmiecham, to, to czuję, że ta warga po prostu mi nie znika w ten sposób. Takie miny są nie na miejscu. Ale no tyle, jeśli chodzi o ten produkt. Parę z Was pytało mnie, co sądzę na ten temat i żebym nagrała film, także nagrałam film. Napisałam Wam, co na ten temat myślę, jak to odbieram. Podchodźcie troszeczkę bardziej z dystansem do pewnych rzeczy i nie bierzcie tak bardzo do siebie opinii wszystkich ludzi dookoła. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę przyjemności i widzimy się w następnym filmie.